Cześć, witajcie, z tej strony Sims Maniaczka i witam Was w poradniku odnośnie M C Command Center, czyli w slangu Simomaniaków M C. Pokażę Wam, jak pobrać M C, jak go włożyć do gry i na koniec pokażę Wam najciekawsze moje ustawienia. Także zapraszam do oglądania.
Na sam początek wchodzimy na główną stronę M C, do której link macie oczywiście w opisie i przechodzimy do zakładki Pobierz. Tutaj znajdują się różne wersje M C, jednak Was raczej będzie interesowała ta ostatnia, ewentualnie dodatek M C Woohoo. Jeżeli chodzi o aktualizację M C, to należy robić to co aktualizację gry, jak tylko autor wrzuci. Jednak statystycznie, jeżeli będziecie robili to co drugą, to też powinno styknąć. M C Woohoo samo w sobie jest jak bardziej dodatkiem odpowiedzialnym za relacje romantyczne i różne takie rzeczy, na przykład barabara bez zobowiązań, czy relacje romantyczne między nastolatkami. W momencie, w którym klikniecie w tę wersję, one Wam się powinny automatycznie zacząć pobierać. Jak już pliki Wam się pobrały, to przechodzicie do miejsca, które macie wyznaczone jako domyślne dla pobierania się plików. Ja pozwoliłam sobie utworzyć dodatkowo folder M C, żeby nie pokazywać Wam całej zawartości mojego komputera. Spójrzcie jeszcze, że te pliki pobrały nam się jako skompresowane foldery zip i co prawda Windows pozwala nam na bezpośrednie wyciągnięcie plików stamtąd. Czyli zaznaczamy, ups, kontrol X, kontrol V, mamy gotowe, ale możecie do tego celu użyć również siedem zipa czy WinRara. Ja używam siedem zipa i wypakuj tutaj. W tym momencie mamy już gotowe pliki. Tamte foldery możemy usunąć, bo one są puste, niepotrzebne. Każdy ten plik odpowiada za odpowiednią zakładkę w M C, czyli teoretycznie możecie je usuwać. Czy ja kiedykolwiek to robiłam? Nie, bo każdy z nich używam. Chciałabym Wam jeszcze tylko wspomnieć o pliku M C Settings. Jest to plik, który Wam się utworzy w momencie, w którym pozmieniacie jakiekolwiek ustawienia w M C. I to jest plik, który możecie zostawić w grze przy podmianie wersji M C i Wasze ustawienia zostaną zapisane. Czyli jeżeli zmienicie tą wersję na przykład za miesiąc, ponieważ wyjdzie nowa aktualizacja do The Sims cztery, zostawiacie sobie to M C Settings i macie gotowe ustawienia. Te pliki oczywiście stąd kopiujemy czy wycinamy, jak już chcecie i wrzucamy do folderu Mods. Standardowa ścieżka to dokumenty, Electronic Arts, The Sims cztery i Mods. Nie zwracajcie uwagi na bałagan w moich modach, dzisiaj to wygląda już zdecydowanie lepiej. I tak wiem, że tutaj możecie wyłapać błąd ortograficzny, zdaję sobie z tego sprawę, nie wnikajmy w ten fakt. I włączam oczywiście grę. Jak gra Wam się już włączy, pragnę przypomnieć, że musicie sprawdzić, czy macie włączone mody, więc wchodzicie w opcję gry, Zakładka inne. Włącz zawartość zmodyfikowaną i mody oraz modyfikacje ze skryptami i to konieczne, ponieważ M C jest właśnie modem skryptowym. Następnie zastosujcie zmiany i wyjdźcie z gry. Pozwólcie, że ja robić tego nie będę, ponieważ mody mam już włączone. Dobra, jeżeli chodzi o moje ustawienia, to postaram się pokazać tylko te ciekawsze i w miarę szybko. Ostrzegam, że ten domek nie jest gotowy, także proszę się nie przerazić, jak wygląda biuro, bo to jest totalna rozsypka, ale potrzebujemy komputera. Generalnie M C jest dostępne na komputerze, skrzynce i panelu Sima, ale no na komputerze jest największa kontrola. I zacznijmy sobie od M C Woohoo, bo to jest dodatkowa wstawka, ale pokażę Wam, że może być ciekawa. I właściwie zacznijmy sobie chyba od działania Barabara. Czy tutaj jest coś ciekawego? No właściwie to mamy kazirodztwo. No tutaj nie ma co się nad tym rozwodzić, nie mam tego włączonego. Romanse z nastolatkami to jest jakby dla mnie spoko opcja i w ogóle, bo to tak urealnia naszą grę. I możecie mnie za to jechać, że powiem, że to jest normalne, ale to się po prostu zdarza normalnie w świecie. Także mam to jak najbardziej włączone. Słuchajcie, ciąża bliźniacza jest patologią ciąży, ale jest normalna, także odnieście te słowa sobie w ten sposób. Kazirodztwo, mam tutaj inne zdanie. Powiem Wam tak w ramach ciekawostki, że w którymś M C miałam to przez przypadek włączone i doszło do romansu siostra, siostry z bratem i nie jestem z tego zadowolona, ale czasu nie cofnę. I fabuła była spoko, generalnie pomijając ten fakt, więc pomińmy to. A tak samo jeżeli chodzi o postaraj się o dziecko par tej samej płci, no nie, no jest to biologicznie niemożliwe. Natomiast w innej zakładce mam włączone, to się chyba dokładnie nazywa adopcja przez pary tej samej płci, czyli generalnie po prostu pary homoseksualne mogą mieć dzieci, ale z adopcji, no bo kobieta z kobietą nie zajdą w ciążę. Poligamia, czyli wiele żon, mam wyłączone. Z takich ciekawszych jeszcze... O, dziecko emerytów mam włączone, bo jest jakieś ryzyko z biologicznego punktu widzenia na to, że emeryt zajdzie w ciążę, ale to tam odpowiedni procent mam ustawiony. Barabara bez zobowiązań, o to jest generalnie spoko i nie patrząc tylko na s-, moją serię, że sto dzieci i tak dalej, ale no to się zdarza po prostu, jakby niektórzy mają takie potrzeby, więc mam to włączone.
Coś ciekawego jeszcze tu. O, ciąża po barabara, czyli na przykład procent barabara z ryzykiem, czyli jakby samo wybranie opcji barabara nie oznacza antykoncepcji. No właśnie, ale jak przy antykoncepcji to mam włączone, ale w ogóle, bo prze, prze, przeklikałam i zapomniałam powiedzieć, że mam użytą cechę płodny. Jak widzicie, tam mam też procenty jakieś poustawiane. Generalnie to są ciekawe zakładki, ale opowiadać o nich to tak trochę bez sensu. No i ciążę mam zawsze kobietę, tak samo mam też przy kosmitach, że to kobieta zachodzi w ciążę. No przepraszam, gro The Sims cztery, że tak bardzo cię zbezcześciłam. Jak widzieliście, tam w międzyczasie poklikałam, że współdzielenie łóżka jest relacją przyjacielską, a nie romantyczną, no bo nie oszukujmy się, w dzisiejszych czasach to już nie ma takiego znaczenia i często przyjaciele też zajmują jedno łóżko. Tym bardziej jak to są jakieś przyjaciółki. W sumie to nie wiem, jak to jest z kolegami, bo nie doświadczyłam. Nie pytałam żadnego chłopaka, czy oni też tak mają. Autonomiczne barabara, no generalnie opcji jest dużo. Jak widzicie, mam dwie godziny przerwy. Opcji jest dużo. Ekstremalny barabara to nie dla mnie już zabawa. Opcji jest dużo, generalnie polecam pobawić się M C, jak i M C Uhu. Słuchajcie, zakładki są różne, populacja i tak dalej. Jeżeli chcecie, to mogę zrobić całą serię na temat tego, na temat konkretnych zakładek i poświęcić konkretnej zakładce czas na kanale. Tymczasem, no tam, nie wiem, poklikam wam tu jeszcze, a powiem wam, że autozapis mam na przykład wyłączony. I na przykład poświęcimy zakładkę tam, które, na którymś odcinku populacji, omówię wam, za co odpowiadają poszczególne ustawienia, bo w samym M C trochę już siedzę, trochę go już ogarniam. Tym bardziej, że kiedyś było ciężko z tym M C, bo to tłumaczenie było takie bardzo średnie. Teraz nie ma tego problemu, więc w ogóle nie wiem, czy bylibyście zainteresowani taką serią. Jeżeli tak, to dajcie znać, dajcie łapkę w górę, czy napiszcie komentarz, obojętnie, i będę wiedziała, że jakieś tam zainteresowanie tym M C jest i że można to rozwijać. Na końcu mogę Wam też wtedy pokazywać każde moje ustawienie, bo tutaj myślę, że nie ma czasu, lepiej to przeklikać.
I tam coś, co ciekawsze, to Wam po prostu powiem, no alimenty są dosyć ciekawe, tym <laughs> bardziej, że jak mam serię sto dzieci, no to trochę tych alimentów się zbiera. Aczkolwiek też dużo alimentów płacę, bo alimenty na rodzica też jak najbardziej występują. No i długość życia, no to też jest moje takie standardowe ustawienie, z którym tam kiedyś zaczęłam grać. Uważam, że mam to źle poprzeliczane, jeżeli chodzi o te grupy wiekowe, no ale trudno, mam już to wymaksowane, oprócz tam ciąży i niemowlęcego wieku, bo niemowlęcy wiek trwa trzysta sześćdziesiąt, ciąża sto dwadzieścia. No, tak jak mówię, mam to źle poprzeliczane, no ale to jest też sekret tego, że moi simowie dalej żyją. Zapraszam do moich innych filmów.